Hejka, hejka, moja wieczorna rutyna oraz pokażę Wam, co zazwyczaj robię wieczorem. A to mój piękny odstraszacz snów. <laughs> Okej, więc jak tu widzicie, ja mam takie dosyć mocne krostki, więc się kremujemy. Okej, mamy otworzone. Okej. I to jest ogólnie nawilżający od mojej mamy. Ale ona go w ogóle nie używa. Ja się zastanawiam, czy ona go nie kupiła przypadkiem dla mnie. Okej. Sobie to w ręce, bo to nie da. Jeszcze trochę. Teraz użyję takiego czegoś, nie wiem, takie coś do twarzy, co się nim tak robi. Okej, teraz tym, bo to jest mój ulubiony. Okej, i teraz na noc używam albo takiej pomadki z Nivea nawilżającej Watermelon Shine, albo takiego serum, chyba z Rossmanna. Ciocia mi kupiła, ale chyba za często używam tego, więc teraz wezmę sobie Nivea. My gosh, patrzcie, kto do mnie przyszedł, mój bestie. Zatańczmy. No dobra. No to nakładamy. Okej, i na noc na fryzurę robię sobie 4, tu 2 i tu 2 takie tak jakby koczki. Więc najpierw, nie wiem, wzięłam obojętnie co, byle by było mokre. Wszystkie sobie. Ciocia mi mówiła, żeby to robić z jakąś pianką, ale ja nie mam żadnej, a babcia mi nie kupiła, bo weź ona sobie jeszcze tym bardziej włosy zepsuje. Więc no.
A ja mojej cioci pokazałam, jakie chcę mieć włosy. Nie wiem, jeśli znajdę to zdjęcie, to wyświetli się tu. A jeśli nie znajdę, no to już nie mój problem. Okej, teraz oddzielam grzebieniem takie, robię przedziałek i takie cztery, ale jeszcze muszę się poczesać. Okej, teraz robimy. Lol. Okej, teraz pokażę się mojej mamie. Mamo, jak oceniasz moją fryzurę? Okej, ja już umyłam. I ogólnie moja książka chciała spróbować, na szczęście jeszcze go nie umyłam. Chciałam wam to pokazać. Patrzcie na to. Czekajcie. No masz. Niewinna. Proszę. Okej, więc to tyle. Pa, pa.